T V Podkarpacie kropka P L.
Co roku jesienią w wypadkach drogowych ginie uśredniając populacja niewielkiej miejscowości. W tym okresie pojawia się wiele czynników wpływających na taki stan rzeczy.
Zwłaszcza jesienią dochodzi do większej liczby wypadków, zarówno z udziałem kierujących, jak też i pieszych. Spowodowane jest to trudnymi warunkami atmosferycznymi, a więc opadami deszczu już i śniegu. Apelujemy do kierujących o rozwagę i rozsądek.
Bo na tym można wygrać najwięcej. Coraz częstszymi grzechami kierowców jest zapominanie o zmianie opon zimowych lub poruszanie się na zużytych gumach.
Nie ma takiego obowiązku, aby kierowca był zmuszony do wymiany opon letnich na zimowe. Jednak w trosce o bezpieczeństwo każdy z kierowców powinien zadbać o to. E, mimo wszystko, zakładając opony zimowe, e, najważniejszy jest zdrowy rozsądek, którym należy się kierować bezpieczeństwem e, swoim i osób korzystających z drogi.
W tej kwestii różnie bywa, w związku z tym ustawodawca zamierza wprowadzić obowiązek poruszania się od pierwszego listopada do piętnastego marca na oponach zimowych. Również w okresie jesieni kierowcy często nieprawidłowo używają świateł dziennych.
Każdy z kierujących zobowiązany jest do używania świateł w swoim pojeździe. Światła do jazdy dziennej, jak sama nazwa mówi, służą do jazdy w ciągu dnia. Musimy pamiętać także o tym, aby używać świateł mijania w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza bądź też opadów atmosferycznych.
Za brak świateł bądź ich nieprawidłowe używanie policja może ukarać mandatem w wysokości do dwustu złotych i czterema punktami karnymi. Jednak ani światła, ani tym bardziej odpowiednie opony nie obronią nas przed skutkami brawury.
T V Podkarpacie kropka P L.